Pozycyjne, mijania, drogowe, odpychamy dźwigienkę, do siebie mijania, przeciwmgłowe tylnie, przeciwmgłowe tylnie, przy zapłonie i przy światłach mijania. Przy zapłonie i przy światłach mijania. Przeciwmgłowe tylnie, lewy kierunkowskaz, prawy kierunkowskaz, wycieraczki, sygnał dźwiękowy, wycieraczki, czasowa wycieraczka. Można sobie ustawić czas zgarniania wycieraczek, szybciej, wolniej. Do góry wycieraczki chodzą cały czas, do dołu wyłączamy, do siebie spryskiwacz, od siebie spryskiwacz na tylnią szybę, włączenie tylnej wycieraczki, czasowa i tylnia wycieraczka. Światła awaryjne, bieg wsteczny w prawo i do tyłu. Tak włączamy światło cofania.